Takiego maja, ślicznego maja nie było jeszcze. Umył się rano rosą poranną, srebrzystym deszczem. Potem się otarł przędzą ze złota w tęczę wplecioną. Włosów promienie związał misternie wstążką czerwoną.
Po słońca smużkach, na lekkich nóżkach zbiegł z piosenką do nas. Fiołki, sasanki, kaczeńców wianki przyniósł w ramionach. Zieleń i błękit, trele piosenki rozsypał szczodrze. Jakże z tym majem, prześlicznym majem, było nam dobrze.
Trzeci maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał, sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita.
Umiały się też pierwszym kwiecień łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny zgodnym chórem z ludzi rozśpiewał.
Rozpłynęła się już pieśń radosna głośnym echem po ojczystym kraju. Witaj, witaj, majowa rocznico, pamiętny trzeci maju.
Trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Polsce została uchwalona konstytucja, która była pierwszą w Europie, a drugą na świecie. Ten dzień to jedno z, najważ- z najważniejszych świąt państwowych. Konstytucja trzeciego maja zawierała reformy niezbędne do naprawy państwa i została uchwyl- uchwalona w bardzo trudnych dla Polski czasach. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku Rosja, Austria i Prusy zajęły część naszych ziem. Był to pierwszy rozbiór po- Polski. Król Stanisław August Poniatowski i posłowie będący zwolennikami reform dążyli do przebudowy ustroju Rzeczypospolitej i opracowali projekt konstytucji, który został przyjęty trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Stąd nazwa Konstytucja trzeciego maja.
Składała się ona z jedenastu rozdziałów. Nakreślono w niej ramy nowego państwa. Zniesiono wolną elekcję. Tron polski miał stać się dziedziczny. Powołano rząd z królem na czele. Ustawy podejmował Sejm, parlament. Zniesiono liberum veto. Nadano prawo mieszczanom. Chłopi mieli znaleźć opiekę i oparcie w rządzie. Zwiększono liczbę wojska, zreformowano sądownictwo, podniesiono poziomu oświaty. Konstytucja obowiązywała czternaście miesięcy. Stała się symbolem siły narodu zdolnego do politycznego odrodzenia.
Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany.
Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Taka jest narodu wola za swych braci i za króla. Obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Obywatel każdy wszędzie życie swoje łożyć będzie. Wiwat Sejm i naród cały, dziś nam nieba żywot dały. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany. Wiwat, krzyczcie wszystkie stany, niechaj żyje król kochany.
Postacie, które głosiły potrzebę wzmocnienia siły państwa. Hugo Kołłątaj, polityk i publicysta. Ksiądz Stanisław Staszic, pisarz, publicysta, ksiądz, działacz polityczny. Ignacy Potocki, polityk. Stanisław Małachowski, marszałek Sejmu, polityk. Stanisław August Poniatowski, ostatni król Rzeczypospolitej.
Maj rocznica pięknych serc, maj rocznica wielkich myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przyszli. Choć przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły.
Tym, co Polsce dali dziś, aby stworzyć cud majowy. Cześć oddaniu złóżmy dziś, chyląc nisko głowy.
Witaj maju, maju trzęto, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, niemo z ręku króla spała, a w tym trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj maj, trzeci maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj dniu trzeciego maja, który wolność nam zwiastujesz, pierzchła już cię wierzchni zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Wrogów puszczę wyrok boski, zmiótł z powierzchni polskich ładów, znikła boleść, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj.
Już piątego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dzień trzeciego maja został uznany świętem Konstytucji trzeciego maja. Obchody tego święta były zakazane podczas rozbiorów. Po uzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku rocznica Konstytucji trzeciego maja została uznana za święto narodowe. W czasie drugiej wojny światowej święto to zostało zabronione przez Niemców i Rosjan okupujących Polskę.
W drugiej wojnie światowej obchodzono je do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Święto oficjalnie zostało zniesione ustawą z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku o dniach wolnych od pracy. Po zmianie ustroju od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego święto Konstytucji trzeciego maja należy do najbardziej uroczyście obchodzonych polskich świąt. W roku dwa tysiące siódmym również na Litwie po raz pierwszy obchodzono święto Konstytucji trzeciego maja w hołdzie dla ważnego dla Polaków i Litwinów dokumentu.
Chociaż wydarzenia te są odległe czasowo, chociaż minęło od nich kilka pokoleń Polaków, to nadal w naszej świadomości zajmują one bardzo ważne miejsce. Obowiązkiem nas wszystkich, i starszych, i młodszych, jest codzienne pielęgnowanie pamięci o ludziach, którzy swoją pracą i zaangażowaniem w tamtych trudnych historycznie czasach spowodowali, że w sercach i umysłach Polaków nigdy nie zgasła iskra wolności i niepodległości.
Efektem ich niestrudzonych wysiłków było w końcu odzyskanie przez Polskę niepodległości. To właśnie takie postawy, takie wydarzenia i tacy ludzie budują tożsamość narodową, która pozwala przetrwać każdy, nawet najtrudniejszy czas.
Moją ojczyzną jest Polska, walcząca w mroku, samotna i ciemna. Moim powietrzem jest wicher bez nieba. Moim pokarmem jest krew w garści chleba. Cóż mi po wszystkich słońcach tego świata, jeżeli światło zaciemnia mi krata? Może mnie dławi bunt wiecznie żywy, ale bez niego nie będę szczęśliwy. Mogę uciekać przed zmagań żałobą, ale już nigdy nie ujdę przed sobą. Wśród wielu ojczyzn, co płoną w mgle cudnej, ja chcę tej jednej, tej wolnej, tej trudnej, tej mojej.
Pamiętajmy, ojczyznę kocha się nie dlatego, że wielka, ale dlatego, że własna.